Z Ewangelii według świętego Łukasza. Bóg posłał anioła Gabriela do miasta w Galilei zwanego Nazaret, do dziewicy poślubionej mężowi imieniem Józef z rodu Dawida. A dziewicy było na imię Maryja. Anioł wszedł do niej i rzekł: Bądź pozdrowiona, pełna łaski, Pan z tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami. Ona zmieszała się na te słowa i rozważała, co miałoby znaczyć to pozdrowienie. Lecz anioł rzekł do niej: Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Będzie on wielki i będzie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida. Będzie panował nad domem Jakuba na wieki, a jego panowaniu nie będzie końca. Na to Maryja rzekła do anioła: Jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Anioł jej odpowiedział: Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się narodzi, będzie nazwane Synem Bożym. A oto również krewna twoja Elżbieta poczęła w swej starości syna i jest już w szóstym miesiącu ta, która uchodzi za niepłodną. Dla Boga bowiem nie ma nic niemożliwego. Na to rzekła Maryja: Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Wtedy odszedł od niej anioł. We włoskim Loreto znajduje się sanktuarium Domu Najświętszej Maryi Panny. Ten dom, w którym kiedyś mieszkała święta rodzina, jest obecnie częścią większego kościoła i teraz znajduje się w nim ołtarz. Na tym ołtarzu jest bardzo ciekawy napis. Napis ten mówi: tutaj Słowo stało się ciałem. Dlaczego tutaj? Na to pytanie odpowie nam ksiądz Franciszek Blachnicki. Odkąd ksiądz Franciszek Blachnicki przeżył swoje nawrócenie, zaczął widzieć Boga tam, gdzie do tej pory wcale go nie widział.
Jak wiemy, ojciec Franciszek bardzo kochał Maryję. To ona jest tym pierwszym tutaj, w której Słowo stało się ciałem. Ale tak samo jak Słowo staje się ciałem w łonie Najświętszej Maryi Panny, tak samo staje się ciałem w Kościele. A jak w Kościele, to i w sercu każdego z nas. Jezus, Emmanuel, Bóg z nami, przychodzi do nas w naszej modlitwie, żeby z nami zamieszkać. Przychodzi do tego, co w nas słabe, nędzne, do tego naszego serca, które często nie jest wcale godne, żeby tam przebywał. Drugim miejscem, w którym wiara staje się bardzo namacalna, jest liturgia. To ona jest tym drugim tutaj, w którym Słowo staje się ciałem. Jak wiemy, nasz ruch bierze swój początek z liturgicznej służby ołtarza, a ojciec Franciszek zawsze starał się wychowywać członków ruchu, żeby dobrze rozumieli to, co dzieje się w liturgicznych znakach. To tutaj spotykamy Chrystusa, który oddaje za nas życie i zmartwychwstaje. Dla księdza Franciszka liturgia nigdy nie kończyła się z chwilą zakończenia celebracji, lecz trwała dalej. Jezus tak samo jak mieszkał w domu rodzinnym w Nazarecie, gdy żył codziennością, tak samo chce być częścią naszej codzienności, żebyśmy razem z Nim żyli, żeby nasza codzienność była tym trzecim tutaj, w którym On jest obecny. I chce, żebyśmy do naszego życia Go zapraszali i razem z Nim przeżywali każdą chwilę, w której On nas postawi.
Mam dla Ciebie zadanie. Challenge na dzisiaj. Spróbuj w tym dniu, w Twoim życiu, tutaj i teraz, gdzie jesteś, spotkać i odnaleźć Chrystusa. Może to być przestrzeń modlitwy, może to być liturgia, może to być wspólnota, w której żyjesz i wzrastasz. Proś o pomoc Ducha Świętego, by Cię wspomagał, a także Niepokalaną, by prosiła za Tobą. Powodzenia.